Cześć, tu Kinga, witam Was dzisiaj na moim kanale Ekokreatywna. Dzisiaj będzie vlog z wyjazdu do Warszawy. Zobaczycie przebitki zarówno z lumpeksów, które tam odwiedziłam, zobaczycie, co kupiłam. Na samym końcu pokażę Wam dwie rzeczy właśnie zakupione w Warszawie, bo kupiłam tak tylko dwie rzeczy, ale za to jakie superowe. I zobaczycie właśnie relacje z tych lumpeksów, zobaczycie też, gdzie jeszcze z przyjaciółką byłyśmy w Warszawie, a pojechałyśmy na taki właśnie wyjazd zakupowo-kulturalny, bo odwiedziliśmy też pewną wystawę oraz byliśmy na operze, także dzień pełen wrażeń, tylko jeden, ale myślę, że będzie to ciekawy vlog. Jeśli ktoś się interesuje kulturą, to tym bardziej, a dla tych, którzy przychodzą tu tylko dla lumpeksów, to myślę, że też będzie co oglądać. Zobaczycie na końcu też stylizację właśnie z tymi rzeczami zakupionymi, takie w modnych trendach, będę mówić o tych rzeczach, jak je modnie stylizować. Także zapraszam Was, obejrzyjcie koniecznie do końca i polubcie filmik. Jest to dla mnie ogromna nagroda i bardzo Was o to proszę. Oczywiście też będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujecie kanał, jeśli lubicie treści lumpeksowe, lubicie rzeczy z dobrych składów, dobrej jakości, marek premium, to bardzo Was zapraszam do tego. Pokazuję Wam tu jeszcze na szybko przebitki z mojego wieszaka przy drzwiach w domu, tak? Dobrze słyszycie? Bo zamierzamy już na dniach urządzać sklepik w Wieliczce w salonie Kataluna. Będzie to taki mikrosalonik w salonie fryzjerskim w jednej z jego części. Także zapraszam serdecznie tych, którzy są z Wieliczki. Zobaczcie tutaj, jak właśnie już niektóre rzeczy mam przygotowane tylko do wywiezienia i do zagospodarowania w sklepie. Zapraszam serdecznie. Rynek Górny w Wieliczce. Będziemy oczywiście wstawiać relacje i filmiki. Jeszcze jedna sprawa, zanim przejdziemy do tej relacji i do haula z Warszawy. Pewna pani Wicka kupiła żakiet vintage u mnie, taki krótki żakiet szary z fioletowymi wzorami, taki meszkowy. I nie mogę wysłać tego żakietu, ponieważ pani nie podała numeru telefonu. Już długo trzymam ten żakiet, ale słuchajcie, ja niestety nie wysyłam pocztą, wysyłam tylko i wyłącznie impostem. No i będę czekać na numer telefonu. Jeżeli pani pamięta o tym żakiecie lub nie zapomniała, to bardzo proszę o przysłanie mailowo do mnie numeru telefonu, bo nie da się nadać przesyłki InPostem i w większości teraz zresztą serwisów bez podania telefonu, a nie będę niestety mogła tego wysłać zwykłą przesyłką. No jest to mimo wszystko jednak za duże ryzyko, że może coś zaginąć i nie dotrzeć i tak dalej. Także bardzo proszę o kontakt. Słuchajcie, lecimy teraz już do relacji z Warszawy i widzimy się po relacji już w Mierzymy.
Nothing jest okej.
Wiedziałem, jak ciężko.
Jej. Idziemy, idziemy. Cześć! Jesteśmy z Asią w Warszawie. Tutaj jest dowód. <laughs> Idziemy na operę, idziemy na jakieś second handy i idziemy coś zjeść. I pokażemy Wam jakieś przebitki, może z Muzeum Narodowego, jeśli się nam tam uda dotrzeć. Tak. Słuchajcie, jesteśmy w podziemiu, tam jest szafiarka. Idziemy do szafiarki. Nigdy nie byłam. No i jestem ciekawa oczywiście, co tam się uda fajnego znaleźć, czy coś się uda. Jeśli to jest już czynne, ale jest 11, więc jest szansa. Dobra. Słuchajcie, idziemy i tutaj mamy asortyment. Pokazuję Wam, że jest tam trochę butów i nawet było dosyć sporo takich markowych butów. Te adidasy były całkiem spoko, takie do chodzenia typowo. Było trochę torebek, ale nic ciekawego nie znalazłam. No i niezły towar, całkiem niezły towar. Nie było tam super dużo rzeczy takich, jak ja oczekuję, czyli takich raczej naturalnych składów, jakichś ciekawych rzeczy, ale znalazłam coś tam, co za chwilę zobaczycie w przymierzalni. Oglądałam naprawdę sporo rzeczy i zobaczycie, że opłacało się, <laughs> że tak powiem. Tutaj jeden żakiet oglądam, który właśnie będę za chwilę mierzyć. Jest tam też taki dział z rzeczami do domu i można tam znaleźć całkiem fajne vintage perełki. Akurat ja nie namierzałam się na takie rzeczy, ale gdybyście szukali właśnie czy kieliszków, czy jakichś ciekawych akcesoriów, to być może wygrzebiecie tam jakiś skarb do swojego domu. Fajny dzbanuszek był na przykład całkiem i nawet ciekawe kieliszki wyglądały dobrze. Jakieś pewnie pojedyncze perełki każdy jest w stanie tam wyłowić. Tutaj był naprawdę fajny sweter i to bardzo dobrej marki. Ciekawy, taki bluzosweter. No, nie dla mnie, ale podobał mi się ogólnie. Także zobaczycie teraz właśnie, jak mierzę piękną marynarkę z jedwabiem w cudownym kroju, bardzo modnym. No i stan oczywiście tej marynarki jest idealny, wiskoza i jedwab. Słuchajcie, bluzka z jedwabiu była też bardzo fajna, taka na lato. Właściwie taka narzutka trochę.
Jest Joanna, a tu są złote tarasy i tam idziemy na śniadanko. Bo jesteśmy i tak praktycznie rzut kamieniem. Taram! Siedzimy sobie w Złotych Tarasach w Costa Cafe na jakiejś kanapeczce. No i będziemy jeszcze szły do jednego second handu, jeśli się uda, na czas. Zostawimy sobie tu bagaż w depozycie. Jesteśmy pod second handem Gema. Aleje Jerozolimskie. Zamierzam zobaczyć, co jest w tym second handzie Gema.
Kolejny second hand też się całkiem sprawdził. Bardzo dużo towaru, oczywiście jak zwykle w tego typu sklepach, takich trochę powiedzmy sieciówkach. I też było dużo rzeczy sieciówkowych, ale niektóre rzeczy mi się podobały. To była ciekawa bomberka na przykład. Z sukienek niestety nie znalazłam za ciekawych, chyba tylko dwie były z takich w miarę naturalnych tkanin, które mi się podobały, ale znowu rozmiary nie były jakieś ciekawe, bardzo malutkie były. Też trochę butów, nawet takich markowych, to były całkiem fajne trampki. Świetną kurtkę też znalazłam taką w cynamonowym kolorze. I tu mierzymy z Asią, ona oglądała kurtki jeansowe, ja taki bawełniany sweterek, który finalnie wzięła Asia, bo jej się spodobał, a no ja też szczerze mówiąc mam sporo takich rzeczy. Bardzo, bardzo fajny, 100% bawełna, w takim modnym kroju. I słuchajcie, zaraz będę też mierzyć tutaj taką bluzę, która niestety okazała się 100% sztuczna, ale podobał mi się jej design i tutaj mierzę kurtkę zamszową, piękną, bardzo podobną do tych w Massimo Dutti, tylko tam mają brązy. I Asia mierzyła fajną kurtkę przeciwdeszczową, którą też kupiła.
Jesteśmy w Muzeum Narodowym w Warszawie na wystawę i idziemy na chyba ekspozycję główną też.
Łatwiej.
Ojej. Na tej wystawie jest wystawiona do jutra Biblia Gutenberga. I średniowiecze tu jest. To chyba to, nie?
Wiesz, no tak. Ma swoje walory na pewno widowiskowe i w ogóle. To jest to? Nie.
Mhm, raczej tak. Co tam jest napisane?
No ja nic nie przeczytam.
Biblia Gutenberga z Pelplina. Biblia 42-wierszowa.
Ale to jest oryginał? Niemożliwe.
No raczej tak.
Biblia Gutenberga.
Napisana własnoręcznie?
Tak.
Przez Gutenberga napisana?
Muzeum. Rozpowszechnienie przez mogunckiego drukarza
Tak.
Ale wiesz, że Gutenberg był drukarzem?
wynalazku ruchomej czcionki.
To jest pierwsza.
Oryginalna, wydrukowana przez niego. Pierwszy egzemplarz.
No może nie pierwsza, ale może drugi.
Jeden z. To są dwie nawet.
No.
Egzemplarzy najstarszej znanej książki drukowanej w Europie.
Największy cymes dla mnie to był, ale to są dwa egzemplarze. To ja bym tak te kartki poobracał.
Mógłby być taki system, że się...
I coś napisane, że to jest rzeczywiście jeden z pierwszego sortu.
No tak, ale jest tego trochę, szczerze. Wow.
To jest szopka? Nie. Raczej wprost przeciwnie.
Nie, to jest wręcz przeciwnie właśnie.
To się oczywiście kojarzy z takim, jak ustawiali te szopki. Takie wiesz.
O kurczę, patrzcie, Jezus ma włosy. I prawdziwe ciernie.
Co to jest? Czekaj, napisane.
Szymon Cyrenejczyk.
Jest bez rąk.
Droga krzyżowa. No to ciekawe rzeczywiście.
A tu się odbywa też jakieś...
Bardzo to takie jest misterne, nie?
Co to jest? Co to ma znaczyć?
Jezus, ile szczegółów tu jest, coś niesamowitego. Szok. Jest.
No to ewidentnie
O, może coś do Juliusza Cezara by mi się przydał.
nasz Giorgi się tym się inspirował.
Szkoda, że tu nie przyszedłem.
No, ale ile piersi, wow.
Nie zgadza się, wiesz.
Ale dokładnie tak to wyglądało. Ten czarny kolor i złoto, nie?
No tak. Widziałem dekoracje, widziałem gościnnie, co było jeszcze co.
Ja ci dam Falstaff, Otello, Simonem Kanonem. Nie, to jest tak samo jak tylko słyszę. No akurat tego nie widziałem niestety.
Dzisiaj się taką biżuterię nosi też.
No się zainteresował się tak tego, to tak był tak co dziś tego, że...
Stanisław August, portret Bacciarelliego. Adam Mickiewicz podobno wielkim poetą był.
Z takiej odległości to cię nie poznałem.
Wracamy.
Zredukowali, wiesz? Bo to było wariactwo.
Śniadanko w Pendolino. <laughs> Do zobaczonka.
Ale jego szykowali.
Ciekawa jestem bardzo, jak się Wam podobały nasze atrakcje. No i te dwa lumpeksy, powiem Wam, że warto było tam pójść, żeby chociażby nawet je poznać. Pewnie gdyby było więcej czasu, to bym więcej kupiła, a tymczasem kupiłam tylko dwie rzeczy. Pierwszą z nich, i to było właśnie w tym pierwszym sklepie w Szafiarce, tam w podziemiach, pod dworcem, kupiłam ten piękny żakiet i słuchajcie, jest to żakiet, który zdejmę i Wam pokażę metkę. August Silk, zobaczcie. Tak to wygląda. Jest to żakiet z wiskozy i jedwabiu. Jest to, słuchajcie, Elka. Ja to oczywiście mierzę ten żakiet, który jest też bardzo miękki, w kilku takich różnych wydaniach, z różnymi torebkami również, żebyście zobaczyli, jak wygląda. Ja go trochę tam trzymam. Pokażę Wam, jak powinien wyglądać taki żakiet. To jest żakiet w najmodniejszym kroju, słuchajcie, trochę dłuższy, lekko taliowany, przepięknie się układa, 82% wiskozy, 18% jedwabiu. Cudowny jest, przepiękny kolor. Gdyby on był troszkę mniejszy, to ja bym sobie go mega zostawiła, słuchajcie, bo on nie tylko pasuje mi do tej sukienki, ale zobaczcie właśnie do tego zestawu, który mam właśnie z jedwabiu i wiskozy, takiego aksamitnego, przepięknego. Spodnie jedwabne, takie właśnie fioletowe i taka niebiesko-fioletowa koszulka od Custom Made, więc też super firmy. Bardzo bym chciała, żeby ten żakiet był na mnie. No niestety jest na mnie za duży, bo wiecie co, taki żakiet nie może być za duży. Źle wygląda za duży żakiet. Jeżeli to jest oversize, to ok, ale to nie jest krój oversize'owy i zobaczcie, tak on powinien wyglądać. Powinien luźno opływać sylwetkę, ale jednak nadawać kształt, bo takie jest jego przeznaczenie. On jest wykrojony na biodra. I jeżeli go mamy za dużego, tak jak za chwilę pokazuję Wam, jak puszczam ten żakiet, to co trzymałam z tyłu, no to robi się nieproporcjonalnie za gruba sylwetka, jakby, wiecie o co chodzi. Co innego oversize, który w ogóle ma taki krój i widać, że to jest taki krój, a tutaj mamy po prostu za szerokie i w pachach, i w pasie, w związku z tym robimy się nieproporcjonalni. Nie kupujcie tego typu żakietów w za dużym rozmiarze. Nie może być on za mały, taki, żeby nas obściskiwał, ale nie może być też on za duży i po prostu odstawać wszędzie tu, bo będziemy wyglądać dużo potężniej i jak zresztą to widzicie, jak jest ten żakiet fajnie dopasowany, tak luźno w talii, to wygląda super, natomiast jak już jest niestety Puszczony, czyli jest w za dużym dla mnie rozmiarze, bo tutaj nawet jest napisane 44, aczkolwiek ja uważam, że to jest taka typowa czterdziecha. Może być na 38, 40 takim już europejskim rozmiarze. Także piękna, przepiękna rzecz. Jestem bardzo zadowolona i wystarczy czasem taka jedna fajna rzecz. I zobaczcie, właśnie na tym polega ta moja szafa kapsułowa, że ja mam rzeczy w tych kolorach, ja lubię rzeczy w tych kolorach i gdybym kupiła właśnie taki żakiet w moim rozmiarze, to idealnie pasowałby do mojej szafy, bo mam i sukienki do tego, i właśnie spodnie, i pewnie znalazłoby się jeszcze kilka innych rzeczy. Mam też biżuterię w takich kolorach, tutaj nawet na sobie mam te kolczyki od Luvbo Jewels ze współpracy ze srebrem i ametystami, no i mam naszyjnik Chanel też w tych kolorach vintage. Także, o, tu mam nawet taką jedwabną koszulę, widzicie, także to by była super rzecz. Jeżeli, jeszcze przemyślę, być może sobie po prostu zmniejszę ten żakiet, ale będzie to bardzo duża przeróbka, bo trzeba by zmniejszać i rękawy w pachach, i jakby talię, więc chyba nie jest to zbyt opłacalne. Słuchajcie, druga rzecz, którą kupiłam w tym drugim sklepie, Gemma, chyba Gemma się to nazywało, czy Gemma, Brandtex chyba się nazywa ta marka. Słuchajcie, kupiłam tak piękną kurtkę zamszową w modnych trendach, właśnie pudełkowa, krótka kurtka, zamsz. Zamsz jest teraz bardzo, bardzo modny. I słuchajcie, pokazywałam Wam kiedyś w przebitce taką kurtkę w Massimo Dutti, bardzo podobną, tylko brązową, bo oczywiście brązy są teraz bardzo modne, ale taki kremowy jest bardzo uniwersalny, zwłaszcza w porze letniej i wiosennej, więc ja Wam tą kurtkę mega polecam. Jest na mnie też ona jest odrobineczkę taliowana, ona nie jest taka stricte prosta, więc ona też będzie wyglądała lepiej na MC albo SC z dużym biustem. Ja nie mam dużego biustu i też kurtka jest na mnie minimalnie za szeroka, bo ona też powinna tutaj tak trochę dolegać do bioderek. Nie jest tragicznie, oczywiście, mogłabym taką nosić, ale wolałabym jakby już tego typu kurtkę też w moim rozmiarze. To jest na pewno 30, czy nawet 40, ale 38-40. W każdym razie, no popatrzcie, jaka piękna kurtka i oczywiście też taką kurtkę możecie wystylizować na 100 sposobów. W bardzo modnym stylu ze spodniami, w takim stylu marynarskim. Ja tu mam taki pasek od Marca Jacobsa, do tego bluzkę jedwabną w paseczki i taki sweterek. Jasne baleriny w kolorze kurtki, można fajny plecak lub torbę dobrać taką do tego. Możecie, słuchajcie, to wystylizować ze spódnicą. Ja tutaj mam naprawdę kilka takich różnych wersji, żebyście zobaczyli, jak fajnie i uniwersalnie można taką kurtkę na wiosnę wystylizować. Właśnie, na przykład bluza w krówkę. Bluza w krówkę ze spódnicą lub ze spodniami. Świetne. I do tego baleriny, czy w krówkę, czy w panterkę, czy jakieś sportowe adidaski też by super wyglądały.
Na przykład można też tutaj te spodnie, co miałam wcześniej kremowe, zupełnie z kremową kurtką, zupełnie z kremową, taką jedwabno-bawełnianą bluzką, bardzo modne te polówki, takie premium teraz i z kremowym paskiem, wszystko w jednej tonacji, też wygląda super i tak bardzo elegancko. Także ja Wam bardzo polecam, bo te dwie rzeczy będą dla Was dostępne, możecie pisać do mnie na maila modaekokreatywna@gmail.com. Pamiętajcie, że zawsze patrzę od pierwszego maila, więc warto się pospieszyć. Naprawdę piękne rzeczy premium. Słuchajcie, tymczasem w następnym filmiku będzie już duży haul, naprawdę duży, taki z dwóch sklepów, ale z cudownymi rzeczami. Po prostu same takie materiały premium, najlepsze dzianiny i tkaniny i zapraszam Was na kolejny filmik już teraz. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, do zobaczenia, cześć!